Cześć wszystkim, Papa's Burgeria 4, odcinek 14, czyli kończymy drugi tydzień, chociaż tutaj w Burgerii gra się na tygodnie niedzieli, to można powiedzieć sobie, że drugi tydzień w naszej Burgerii właśnie kończymy. Doan jest nowy. I dzisiaj zrobimy taką taktykę na robienie mięsa, że stawiamy mięso, jak klient zamówi. No, myślę, że to będzie chociaż jakaś zmiana, nie? Że jakoś inaczej będę robił te dni. Chociaż chyba już robiłem któryś taki dzień, że mięso wstawiałem, jak klient przyszedł. Znaczy, jak już zobaczę klienta, to raczej będę wiedział, jakie mięso zamawia, czyli w przypadku Penny, no to żółte mięso już mogę wstawić. Chodzi oczywiście o to, że jak zobaczę klienta, to wtedy wstawiam mięso, żeby nie zdążyło ostygnąć. Albo żeby jak najmniej ostygło, nie? I żebym nie musiał tych wszystkich 12 mięs tu pilnować. Bo pilnowanie 12 mięs powoduje potem, że i tak tracę za podgrzewanie, bo no za bardzo się przesmażą, bo jest za dużo tam jest, nie? Wtedy. I tak, Doan, pierwszy twój burgerek. No. Dwie seteczki. Okej. Jest Penny. Tu się dzwoneczek, czy dzwoneczek pilnuje. Nie wstawiłem burgera dla Akari, czy mięsa. Już kolejne dwie osoby będą miały srebro. Akari i Penny. Obie mają srebro. Jak tam? Okej, dwa są. Mięso gotowe to od razu wydajemy, nie? Bo inaczej to mi będzie stygnąć, a to nam w ogóle nie chodzi. Niech nie stygnie, tylko niech już klient się cieszy swoim zamówieniem. Penny. Okej. Tutaj to nigdy nie wiem, jak wygląda 100%, co pewnie sami wiecie. Jest Mitch, jest Alberto. Jest Mitch, ok. Dobrze. Ok. Mięso dla Mitcha.
Kogo mamy? Chucka. Czyli teraz Akari. Przy dwóch mięsach to nie wiem, czy dam radę zrobić to 100%. Chyba tak. Okej, trzy zamówienia pod rząd tak samo na 100%. Dobra, to nie musi... Znaczy to już tam jest dobrze odwrócone. Jest Chuck kolejny, który ma srebro do zdobycia, więc ten 14. dzień jest bogaty w srebrne medale. To już czwarty, który dzisiaj zdobywam. Nie, trzeci. Mandy może w sumie też będzie miała już srebro do zdobycia. Okej, dla Chucka jest, tu jest dla Mandy, tu dla Karla. No wyciągaj to. Nie, Mandy jeszcze nie, bo Mandy dopiero co... Znaczy jeszcze brązowego nawet nie ma. Przynajmniej trzy pierwsze zamówienia były ładne, nie? Pod względem trzech, dwóch setek. A reszta to sama wyjdzie pewnie. I jeszcze 10. klient będzie do obsłużenia. Ale dzisiaj jak zrobiłem, że robię mięso jak klient przychodzi, to trochę lepiej. Przecież może byłoby lepiej zrobić mięso, jak już klient zamówi. I Poli przyszedł. W sumie i taka taktyka, i taka byłaby w porządku, ale lepsza byłaby któraś.
Okej. Teraz szybciutko. No to już nie będzie szybciutko. Alberto. Jak się szybciutko to nałoży tutaj, to nie stracimy. I będzie 100% za grill. Chciałbym to utrzymać dzisiaj tu. No. No za czekaniem to już wiadomo, że nie będzie setki. Tutaj wszystko szykujemy i teraz mięso podgrzejemy. A nawet nie musimy, bo tutaj już jest. Raczej jest dobra ilość tego mięsa. Nie będzie go za mało. Za dużo być może. Za mało raczej nie. Szósteczka. Dzisiaj tylko Doan zamówił niebieskie. O, okej. 100% za grill, ale już łapka w górę tylko. Jak w innych papasach staramy się o perfekty, tak tutaj o to, żeby nie łapeczki w górę dawali, tylko ten drugi sposób na zadowolenie pokazywali, czyli ręce w górę. Czyli o po prostu większe punkty, nie? <clears throat> Jest sreberko. Okej, teraz będzie no, parę zamówień po kilka mięs. Najpierw jednak jeszcze zamówienie Mandy. Cebula, sałata, pomidor. Ok, Mandy. 100%. <laughs> Dwa mięska do podgrzania. Jedno mięso może skroję od nowa, co? Bo widzę, że tutaj nie jest... Dobra, to będzie od nowa. Jedno, pierw. Dobra, teraz drugie. Jak robiłem dwa na raz, to nie mogłem się odnaleźć. Okej. 6 mięs. Chociaż dla dziewiątej osoby mogę wydać, bo tu tylko jedno jest. No, Prudence.
No, mogłem tobie wydać. Ósemka i dziesiątka jeszcze. Mogę któreś? W sumie to mogę, to mogę. To raczej też wyrzucimy. Zobaczymy, czy faktycznie się to uda jeszcze jakoś. Może to już nie ma co tego podgrzewać, bo już są nowe. Okej. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery. Satysfakcja ze setki za grill będzie już dla mnie duża. Jak tam, Carlo? Jednak nie pykło. Za długo czekał, co? Dobrze. Big Pauli. No. Jak dla mnie to były te same wyniki u Karla i u Big Pauliego, a Carlo gwiazdki nie dał. Okej, 90%. I co, rank? 12? Tak, Patty Flipper. I do zobaczenia w odcinkach kolejnych. 4 lata kanału dzisiaj miałem, nie? Więc to jest jakby, no, drugi odcinek z Burgerii, który wam dzisiaj wysłałem. Teraz jeszcze tylko odcinek z Pancakery i Unpuzzle. Jeszcze do obejrzenia i do wysłania przeze mnie wam zostały. Cześć! Znaczy do wysłania przeze mnie, do obejrzenia przez was. No jak ktoś ma niedosyt, to ma na kanale inne odcinki, które już no, przez te 4 lata zgromadziłem, nie? Cześć!